Będzie to jednak inna obecność z ograniczeniami, nie w takim wymiarze, jaki byśmy sobie życzyli, ale mam nadzieję i zrobimy wszystko, że będzie to dobra, konstruktywna i radosna obecność. Organizacja procesu kształcenia pod dyktando koronawirusa jest dla nas dużym wyzwaniem, dlatego rozkłady zajęć przygotowujemy w taki sposób, aby przede wszystkim zapewnić Wam pozyskanie jak największej wiedzy, żeby jakość kształcenia była jak największa, a jednocześnie żebyście się czuli bezpiecznie w tych szczególnych warunkach. Jednocześnie chcemy optymalnie wykorzystać naszą bogatą bazę dydaktyczną. Pragnę zapewnić, że mimo tych ograniczeń uniwersytet będzie dla Państwa szeroko otwarty. Mam jednocześnie świadomość, że nie jest to łatwy czas dla nas wszystkich i pragnę podkreślić jednak gorąco, że musimy być solidarni. Wy możecie liczyć na nasze wsparcie, na nasze zaangażowanie. Transfer wiedzy do gospodarki, do rzeczywistości społecznej to klucz do dobrobytu i rozwoju Rzeczypospolitej Polskiej. Spróbujmy zatem te drzwi wspólnie otworzyć.